Wydaje nam się, że bycie dobrym człowiekiem jest ważniejsze od prowadzenia biznesu. Często wystarczy jedną osobę zwolnić, która jest nieefektywna, nieposłuszna, podburza zespół, niszczy atmosferę, nie jest wartością dodaną, tylko jest wartością ujemną i tą jedną osobę zwalniając, uwalniasz dżina z butelki. Zminimalizuj wszystkie wydatki, które nie są absolutnie niezbędne. I drugi element na pierwsze siedem dni to jest ustalenie nowego sposobu zarządzania w firmie. Twoim zadaniem jest znaleźć na rynku takich ludzi, którzy przez ostatnie lata inwestowali w siebie, edukowali siebie. Jak ich zatrudnisz, to od pierwszego tygodnia czy miesiąca będą Ci generować zysk w swojej firmie, a niekoniecznie Ty będziesz musiał tak bardzo ich szkolić i nad nimi pracować. Trzeci element to są procesy, czyli w jaki sposób ta praca będzie poukładana. Potrzebujesz przenieść to z offline'u do online'u, to co wcześniej się działo w offline'ie. I podzieliłem to na takie trzy elementy. Zarządzanie w ciągu pierwszych siedmiu dni kryzysu, potem w ciągu kolejnych czternastu dni i kolejnych trzydziestu dni. Konsekwencje braku zwalniania pracowników są przede wszystkim dla szefa, bo jeśli on tego nie zrobi, to jego zespół będzie niósł ciężar tej sytuacji. Uwzględnij też różne etapy rozwoju Twojego pracownika i różne etapy formowania się zespołu.